Chodźcie, pokażę wam takie szybkie ćwiczenie, jak się spieszycie, żeby dopompować. Czyli pompki na poręczach. Można jeszcze tak. Pochylić się. Także wiecie, jak wam się spieszy, to możecie takie ćwiczenie szybko sobie skręcić, zrobić. I tak, możecie użyć tego ćwiczenia jako wstępne zmęczenie, rozgrzanie mięśni, dopompowanie krwi do mięśni na początek treningu, jeżeli macie zaplanowane oczywiście tam triceps, barki lub klatkę, albo na koniec treningu, żeby dowalić już mięśnie na koniec, dopompować, po prostu je dobrze przećwiczyć. I zasada jest taka, pochylacie się bardziej, pracuje bardziej klatka. Oczywiście również, bo pracują również też pracują barki i triceps, ale bardziej zaangażowana jest klatka. Gdy pozycja będzie bardziej pionowa, będziecie prostować do końca łokcie, będzie pracować prawie do końca, będzie pracować mocniej triceps. Także polecam to ćwiczenie, jeżeli tak musicie szybko coś tam sobie, wiecie, poćwiczyć. Także do zobaczenia, cześć.